Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was z takim totalnie nadprogramowym, niezapowiedzianym, nieplanowanym tak naprawdę filmem, a to dlatego, że dotarło do mnie pudełko lookfantastic na marzec. Tak jak dostawałam pudełka z opóźnieniem półmiesięcznym, nawet miesięcznym, także niektórzy zdążyli już zużyć produkty, które były wewnątrz i zapomnieć o tym pudełku, tak ja je dopiero dostawałam. A tutaj proszę, a ja już mam pudełko marcowe. Pudełko, które nawiązuje chociażby grafiką i zobaczymy, czy zawartością do Dnia Kobiet. Stąd tutaj ten napis We are enough, czyli jesteśmy wystarczające. Jeżeli interesuje Was subskrypcja pudełek lookfantastic, to w dalszym ciągu jest promocja na pierwszego boksa za 45 zł i do 28 lutego jest wyprzedaż na lookfantastic i są promocje do 30%, a mój kod zniżkowy rozszerza te promocje o dodatkowe 5%, więc korzystajcie, jeżeli oczywiście macie na to ochotę. Zachęcę Was do zostania ze mną na dłużej, czyli do subskrypcji mojego kanału. Również będzie mi bardzo miło, jak zostawicie kciuka do góry i już zaczynamy. Jest katalog i już sprawdzam, jaka jest zapowiedź na kolejny miesiąc. I zapowiedzią jest bardzo droga marka i zawsze zadziwiają mnie ich ceny. Marka Avant. Z tej marki używałam paru produktów i one były w porządku. Te ceny są wywindowane i płacimy w większości pewnie za samą markę. Składy mają w porządku, nie wszystkie są zbliżone do naturalnych, ale składy mają nadal bardzo bogate, a tutaj mamy balsam do ust, który sam w sobie kosztuje 56 funtów. Także nie mało, 10 ml, ale cieszy mnie to, bo ostatnio zaczęłam regularnie używać przy wieczornej pielęgnacji balsamu do ust, więc postawię sobie w łazience i postaram się używać. Tutaj w składzie mamy kwas hialuronowy, masło shea, masło kakaowe, witamina E, olej arganowy i to ma być taki balsam anti-aging na usta, bo nasze usta też potrzebują pielęgnacji i w pewnym wieku też już potrzebują takiej konkretnej pielęgnacji przeciwzmarszczkowej. Kwiecień zapowiada się dobrze. Znowu jakiś kod zniżkowy na produkty marki Lelo, 25% zniżki, kiedy wydamy 100 euro na markę. Muszę obcykać, co to za marka i co sobą reprezentują. I pierwszym produktem jest biocelulozowa maseczka na usta z marki Starskin. Taka rozpulchniająca te usta, plumping, nawilżająca i też przywracająca nawilżenie, czy tam utrzymująca nawilżenie. Maseczka na usta, no. Ja tych maseczek na usta mam trochę, ale tak samo jak lenię się stosować płatki pod oczy, tak samo lenię się stosować na usta, bo nigdy nie wiesz, kiedy te usta Ci się przydadzą.
That's what she said. <laughs>
A ja też już jak nakładam jakąś maseczkę, to wolę ją dłużej potrzymać, aniżeli te powiedzmy 15 minut, 15-20 minut wskazane na opakowaniu. Ale może powinnam się przemóc i stosować. W każdym razie Starskin bardzo często występuje w boksach Lookfantastic. Nie jest to tania marka, ale też zastanawiam się, czy jest aż taka świetna, żeby mieć takie ceny, jakie ma. Natomiast nie zmarnuje się, jak nie ja to podaruję komuś. I kolejny produkt to coś dużego, a jest to zapowiedź z tamtego miesiąca z marki Sacha Juan, Styling Cream, czyli taki krem stylizujący do włosów, który chroni włosy przed wysoką temperaturą i jest tak naprawdę do każdego typu włosa, zarówno do prostych, jak i do kręconych, chociaż to na pewno nie jest taki krem stylizujący, definiujący loki, tylko po prostu bardziej zabezpieczający i nawilżający. A jeżeli chodzi o skład, to widzę, że tutaj na drugim miejscu mamy silikon chociażby, więc tym bardziej powiedziałabym, że może jednak bardziej do włosów prostych niż kręconych. Też dalej mam pantenol, czyli humektant. Są też hydrolizowane proteiny pszenicy, więc mamy proteiny. Krótki skład w sumie, jakiś ekstrakt roślinny również, potem takie powiedzmy zapachowe substancje. Więc ciekawa jestem. Jestem bardzo ciekawa, możliwe, że użyję, tylko ze względu na samą markę, bo jestem jej ciekawa. Czaiłam się na odżywkę bez spłukiwania z tej marki, więc możliwe, że przetestuję to, jak mi się nie sprawdzi, bo jednak nie lubię takich rzeczy w formie kremowej, które zostawiam na włosach, wolę jednak w formie sprayu, także jeżeli mi się nie sprawdzi, to powędruję dalej, ale dam mu szansę i przetestuję. I kolejny produkt to jest marka, którą bardzo lubię, jakoś tak mam do niej sentyment, nie wiem czemu, Emma Hardie i to jest olejek do twarzy, takie serum olejowe do twarzy, 5 ml, zdaje się, że jest tutaj go więcej i ogólnie zdaje się być bardzo leciutki. W składzie, bo widzę, że mamy skład na odwrocie, jest na pierwszym miejscu olej ze słodkich migdałów, następnie mamy olej morelowy, potem jest z jęczmienia, bardzo lubię jęczmień w składzie kosmetyków, oliwa z oliwek, następnie winogronowy, perfumy, jest też BHT, jeżeli ktoś ma opory przed stosowaniem kosmetyków z BHT. I też mamy tutaj już konkretnie olejek lawendowy. Jeżeli chodzi o olejki, to one mogą być domknięciem pielęgnacji, żeby wspierać barierę hydrolipidową, czy ją po prostu odbudowywać, więc na krem, jako taki ostatni krok w pielęgnacji, można dać parę kropelek oleju, chciałam znowu powiedzieć olejku, czy tam serum olejowego i to będzie działało tak okluzyjnie. Oczywiście też można po prostu zastosować olejek do masażu i go zostawić na twarzy i na przykład nakleić taśmy do kinesiotapingu. Ewentualnie można je zastosować jako zwykłe serum, także zastosowanie sporo. Tutaj mamy coś całośnego. Marka Wet n Wild.
Ciekawe. Niedroga marka, którą można dostać, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, to w niemal każdym sklepie drogerii. Natomiast u nas też ta marka jest w Rossmannie, ale mam wrażenie, że po prostu ten asortyment jest nieco mniejszy. I tak wygląda sama pomadka z takimi ustami. A kolor jest bardzo ładny, to jest chyba kolor nude. Muszę odkleić tutaj tą naklejkę. Kolor nazywa się Sandstorm, czyli taka burza piaskowa. Bardzo ładny kolor. Bardziej wpadający w brąz, natomiast na ręku, na dłoni jest dosyć ciemny, wydawał się jaśniejszy, ale oczywiście zostawię sobie, no bo już tycnięte i postaram się to jakoś ograć. Ale chyba takiego koloru, takiego stricte koloru nie mam. Jest bardzo kremowa w dotyku, na pewno nie jest trwała, bo bardzo łatwo się rozmazuje, ale obstawiam, że jakiś czas na ustach zostanie, no i z racji tego, że jest kremowa, to też nie powinna być wysuszająca, więc dla mnie to na plus. Tak wygląda po roztarciu, więc mamy pomadkę. Kolejny produkt jest z marki Espa, czyli już tutaj widzę naprawdę takie hitowe marki, które pojawiają się w Lookfantastic, a tutaj mamy taką kumulację. Markę Espa ogólnie bardzo lubię i miałam, a propos olejków, serów olejowych, to miałam kiedyś serum właśnie z tej marki, które przepięknie tak cytrusowo pachniało. Ja ogólnie lubię takie zapachy. I też używałam go do masażu i potem do pielęgnacji szyi, dekoltu i wtedy faktycznie ta okolica wyglądała bardzo dobrze. Także może powinnam wrócić do takiej formy pielęgnacji. A tutaj mamy taki rozjaśniający eksfoliator Refining Skin Polish 15 ml, czyli taki peeling do skóry. W zaleceniach jest, żeby używać go do 2 razy w tygodniu na zwilżoną skórę, okrężnymi ruchami pomasować i zmyć. Mimo że tutaj nie ma składu na opakowaniu, to domyślam się, że jest to produkt z delikatnymi drobinkami, które automatycznie będą nam wygładzały tą skórę. No i też na pewno mamy tutaj takie składniki, które będą ją rozjaśniały i też na pewno dbały o jej nawilżenie. 15 ml akurat do przetestowania, możliwe, że sobie zostawię i za jakiś czas przetestuję. I ostatnim produktem, już się przeraziłam, że nie włożyli mi szóstego, a zawsze jest 6 produktów, z czego jeden jest z kategorii akcesorium, jeden z makijażu, to tak zazwyczaj taka zależność jest, a reszta z pielęgnacji. No to mamy tutaj akcesorium, czyli pędzelek. Pędzelek też z tej samej marki i serii, która była chociażby w boksie walentynkowym, marka Lavia, i tutaj mamy Detail Shader, czyli po prostu taki pędzelek do nakładania, do aplikacji cieni. Taki płaski do aplikacji cieni. Ten poprzedni bardzo lubię, ma bardzo miękkie, syntetyczne włosie, idealne do nakładania różu, bo docelowo właśnie ma takie przeznaczenie. A tutaj mamy taki po prostu zwykły pędzelek, zasili szeregi innych pędzelków. Ostatnio myłam pół dnia swoje pędzle, <laughs> więc Jest to ciężkie. Muszę zamówić sobie taki sprzęt do szybszego mycia pędzli. Widziałam też na Lookfantastic, także przy okazji muszę nie zapomnieć i zamówić, bo na pewno to będzie praktyczne, kiedy będę chciała na szybko umyć jakiś pędzel, bo go potrzebuję na już. Także ostatni produkt to jest pędzelek. One występują, tak jak szukałam ceny pojedynczych pędzelków, to one nie są sprzedawane osobno, one są sprzedawane w takim pakiecie pędzli, w zestawie, więc gdzieś tam staram się przeliczyć, wiecie, na jedną sztukę. Nie jest to na pewno 1 do 1, natomiast staram się. I wracam do Was z podsumowaniem. Obliczyłam wartość tych wszystkich produktów, chociaż w katalogu mamy tylko 4 produkty z 6, więc pozostałe znalazłam chociażby na Douglasie, więc bezproblemowo obliczyłam ich cenę. Mamy tutaj łączną wartość 228 zł, także nie tak mało, aczkolwiek oczywiście bywały wyższe wartości, ale to przeważnie ma miejsce, kiedy mamy bardzo kosztowne produkty typu właśnie Avant, więc obstawiam, że kwietniowe pudełko będzie naprawdę kosztowne. W ogólnym rozrachunku box mi się podoba. Mamy tutaj produkty z takich kultowych już dla Lookfantastic marek, jak chociażby Espa czy Emma Hardie. Cieszę się bardzo, że będę miała okazję przetestować produkt z Sachajuan. Szkoda, że jest to taki krem stylizujący, chociaż w katalogu jest krem zwiększający objętość, Volume Cream, więc zastanawiam się, czy były różne warianty. Dajcie znać, co Wy otrzymaliście, jak już dostaniecie swoje pudełka, ale mimo wszystko fajnie, że pełnowymiarowy produkt z tej marki się tutaj pojawił. Obstawiam, że wiele osób skorzysta z tego produktu, jeżeli macie inne włosy niż ja. No i też pomadka ma dosyć uniwersalny kolor, bym powiedziała, i pewnie większość osób też będzie z niej zadowolona. Pędzelek nie do zużycia, tylko do używania, zasili szeregi innych pędzli. No i maska na usta, już taka powiedzmy oklepana troszeczkę kategoria i też oklepana marka w boksach Lookfantastic, ale nadal, jeżeli ktoś używa tego typu produktów, to na pewno się nie zmarnuje. Także w ogólnym rozrachunku oceniam bardzo pozytywnie tego boksa i zauważyłam taką zależność w pudełkach Lookfantastic, że pierwsza połowa roku jest lepsza. Dajcie znać, czy też to zauważyliście i co sądzicie na ten temat, także co sądzicie na temat tej zawartości. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas ze mną, też ze względu na okoliczności. I jeżeli tak było, to koniecznie zostawcie kciuka do góry, też zachęcam do subskrypcji kanału i widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!